Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie wersji pre-release dla najbardziej chyba wyczekiwanej wersji w tym roku, czyli Minecrafta 1.16.4. Oczywiście pokpiewam nieco w tej kwestii, ponieważ wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja w związku z oczekiwaniami na snapshoty do 1.17, a tutaj niespodziewanie wychodzi wersja poprawkowa 1.16.4, aczkolwiek skoro się pojawiła, no to wypada ją przedstawić. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, jeżeli tak, to prosiłbym was o zostawienie łapek w górę, będzie mi niesamowicie miło, a YouTube troszeczkę lepiej będzie promowało ten film, tak więc zaczynamy. Główną atrakcją tej wersji jest ekran interakcji społecznościowych. Domyślnie aktywowany jest klawiszem P. W ustawieniach sterowania możemy sobie dowolnie modyfikować, którą literą ten ekran będzie aktywowany. Jest również opcja wyszukiwania graczy po nikach. W wielkim skrócie polega to na tym, że możemy sobie wybrać, które osoby będą mogły do nas pisać, a które nie. Oczywiście w obrębie jednego serwera na czacie. Działa to na zasadzie podobnej jak Shadowban na YouTubie, czyli w wielkim skrócie. Dana osoba może napisać i wysłać komentarz, ale my go widzieć nie będziemy. Wydaje się to być szczególnie przydatne na serwerach dla na przykład większych youtuberów, aczkolwiek nie oszukujmy się, na większych serwerach, gdzie youtuberzy grają, są odpowiednie pluginy, które też na coś takiego pozwalały, ale teraz oficjalnie mamy to w grze i nie przy pomocy komendy, a przy pomocy bardzo wygodnego interfejsu. Teksturka nederytowych spodni została lekko poprawiona. Pojawił się nowy schemat protokołu sieciowego z wysokim bitem, domyślnie bit 30, ustawionym na snapshoty. Wersja protokołu wzrośnie o 1 dla każdego kolejnego snapshotu, ale pełne wersje mogą zachować tę wersję protokołu co poprzednie pełne wydania w przypadkach, gdy protokoły sieciowe są kompatybilne. Tą zmianą najbardziej zainteresują się osoby, które tworzą niestandardowe serwery lub inne oprogramowania. No i ostatnia zmiana techniczna. Teraz więcej informacji jest dodawanych do dziennika awarii w przypadku, gdy niska wydajność spowoduje awarię Minecrafta. Chciałbym jeszcze w tym odcinku zawrzeć pewną nowinkę a propos Minecrafta 1.17. Gdzieś na Twitterze wypłynął bardzo ciekawy screen, na którym z bliska możemy zauważyć dwa nowe kamienne bloki oraz blok kryształu. Co ciekawe, ten biały kamienny blok był widziany już przy kryształach i wtedy twierdziłem, że jest to marmur. I szczerze mówiąc, dalej mam nadzieję, że ten biały, piękny blok okaże się właśnie wspomnianym marmurem. Jednak po przeczytaniu komentarzy pod tym screenem zaczynam mieć co do tego coraz większe wątpliwości.
Pewna osoba zwróciła uwagę, że ten biały blok jest bardziej prawdopodobnym rodzajem osadowego minerału węglanowego, takiego jak kalcyt czy doleryt. A co do tego drugiego kamiennego bloku, no tutaj też za bardzo nie mam specjalnych pomysłów. Pierwsze i jedyne, co mi przychodzi do głowy, to że jest to grafit. A wy co o tym sądzicie? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, bo chętnie poczytam wasze teorie. Już niejednokrotnie zaskoczyliście mnie swoją wiedzą oraz pomysłowością, więc bardzo chętnie poczytam wasze komentarze. Tak więc, moi drodzy, na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to poprosiłbym was o bardzo dużą ilość łapek w górę oraz oczywiście komentarzy. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!